Siema, z tej strony nokson, a to jest Inside the Backrooms. Jesteśmy przy naszym filarku, możecie go kojarzyć z poprzedniego odcinka. Jeśli nie, to ktoś musi zobaczyć, bo był naprawdę fajny. Dużo się działo, teraz również dużo się będzie dziać, ponieważ tam jest przyjemniaczek, gdzie po prostu mnie świat tam zrespawnił. I, i, i tyle. Widzę tu valve'a. Pick up valve, dobrze, możemy... Co w ogóle ja mam w ekwipunku? Mam resztę rzeczy, z których korzystałem, które mogą mi się przydać. Tam widzę, czy ty naprawdę jesteś jedynym przeciwnikiem tutaj? Tu widzę, o, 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 dokładnie. Interact, czy ja ciebie muszę zablokować jakoś? Działa perfekcyjnie. Ale nie, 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 nie wydaje mi się, abyś był jedynym przeciwnikiem. Jakby Smiley też tutaj może być, pewnie. Tutaj też bym to wyłączył. Ja mam nadzieję, że też tą osobę będę widzieć, która mnie goni. Na razie gówno widać. Ło, ale laks. Nie mogę więcej nosić tych rzeczy. Jakby chyba mam jeszcze jeden valve. Tu są drzwi. Protekcyjny suit mam. Nie, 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 nie. To jest, to jest zły pomysł. Musimy, musimy się wyleczyć. A tam byśmy się przecisnęli jakoś. Ale no, to tylko jakoś. O, hej! Ale jesteś brzydki! Dobra, mi stamina się kończy, muszę się chować. Ty, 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 ty ślepy i brzydki. Nie widziałeś, żebym tu wlazł, prawda? Ślepy i brzydki. Nie widziałeś mnie, prawda? Nie, nie widziałeś. Trochę wygląda jak S C P, ten fistaszek. No spójrzcie tylko na niego. No tylko wyobraźcie sobie, że jeszcze ma pręty, no. I ty po każdym ataku będziesz iść do tego swojego cielska? Nie ma sensu, chłopie. Tu są drzwi. You need red access card to open this door. K P W. O, ja tu jestem, gdzie on był. Pick up garage access card. Oj, piękne flaki.
Nie jesteśmy w połowie, a ja już czuję, że zrobiłem kawał roboty. Jak, jak ty? Aha, czekaj. <gasps> Oho. Chwila, czy ty możesz brać zawory? No, no przecież, że musiałeś mnie zobaczyć. Blablabla. Tu mamy zrobione. O, ja się wiem, ja wiem, że ja tutaj się pogubię. O, woda. Nie mogę więcej tego nosić. Gdzieś jeszcze jeden walw musi być. To jest okropne, te światła są tak rażące, że ja nie widzę, gdzie jest gościu. Nie widzę go. Jeszcze lampa tutaj, co mnie oświetla, mnie oświetla, oślepia. Ale no, nie widzę go. A, tu jesteś. Oj, moje sanity idzie w cholerę źle. Dobra, widziałem Walfa. Ale żeś ty blisko był. Możemy się zamienić. Ty wejdziesz do skrytki, zamknę cię, zrobię wszystkie przełączniki. Będzie idealnie, tak? Prawda? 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 Super! Cieszy mnie to, że się dogadaliśmy. Niech mi się ustabilizuje życie, naprawdę. Pilsów mam coraz mniej! Mogłem się schować, no przecież. Schowek, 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 schowek. Tu. No i widziałem Walfa i teraz nie będę wiedział, gdzie on jest. Serio. Jak, jak głupie. Jesteś całkiem mądry. Nieważne. Te, a ty mnie przy... Dobra, tam, tam, tam. Nie. Brakuje mi staminy. Okej, znowu wróciliśmy do punktu wejścia. Czekamy. Nie mogę dłużej czekać. Moje zdrowie jest słabe. Musi się unormować. Mówiłem, że się pogubię. Mówiłem. Ja wiem, że ja tutaj się pogubię. Tam jest przyjemniaczek. A może zobacz. Czy wstanie w jednej linii to dobry pomysł? Myślę, że nie. Okej, drzwi są jeszcze skażone. Opisy. Przydadzą się.
Tu jest woda, też się przyda. Zawór zrobiliśmy tutaj. Gdzieś musi być coś odkręcone. No musi być. Oho, oho, Smiley'ego ładuje? Oby nie. Zaraz, tu było ciało. Tu było ciało. Ja wiem, że robiłem tu. Nie dawaj mi tych dźwięków. Robiłem w alfa. Tam jest, okej. Pójdziemy tu. Dobrze, że poleźliśmy tu. Oj, dobrze. Już. Czy to jesteś ostatni? Powoli, żmudne kręcenie. Ja mam super pomysł. Weź mnie zabij. Weź mnie zabij. Ja chcę zobaczyć, czy może jak, jeśli umrę, to czy mogę dostać się do tamtych drzwi. Ja wiem, to jest głupie totalnie. Ja mam jeszcze parę żyć. Doors locked. Nie, nie, nie przejdę. Nie, nie ma szans. Tak samo do tych drzwi się nie dostam, prawda? Prawda. No. Wcale nie widać. Super. Drzwi zamykamy. I ciśniemy ciasnym korytarzem. Stamina musi się odregenerować. Coś patrzymy z pleców, nic nie ma. Idziemy dalej. Ej, kurwa mać, serio? Oj, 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 oj. Dostałeś się tu, prawda? Dostałeś się tu. Dostałeś. Uciekaj. Idziemy, klikaj ten shift. Jak on się dostał? Wiecie co, mogłem zrobić taki myk, ale no. To byłoby raczej samobójstwo. Czy sobie zdradzamy, co tam jest dalej? Nie, nie słyszę bicia. Zaraz, czy ja naprawdę utknąłem? Ja na... Nie, nie utknąłem. Zaraz, prowadzisz mnie do windy. Do windy mnie prowadzisz. Skąd ja mam znać kodzik? Ej, ja chyba utknąłem. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent utknąłem. Bo zamknąłem drzwi. A ja jako trup nie mogę. Przecież. No fajnie, że pokazujesz tam, ale no. To musi być gdzieś w tym korytarzu.
Nie, dobra, otworzył. Otworzył, jak się włamywał. Dobra, widzę drzwi. Super. Mogę? Nie mogę. Jakby faktycznie, gdyby też na końcu była jakaś karta, to można byłoby się cofnąć. Miałoby to sens. To jest pytanie, jak ja mogę go wyminąć? Skoro on tutaj jest. Prawdopodobnie ciągle dalej. Ale jeszcze zobaczyć widok. No, standardzik. Latarka pali, pali. Oczywiście, że jesteś na końcu. Czyli gdzie mam? Nie mam. Jakby nie znam kodu też, więc tak średnio najeża. Cześć. Oczywiście. Oczywiście, że musiałeś. Ja widziałem tam jakiś przełącznik, ale no. Mogę zrobić shortcuta. Aha, to jest teraz wyłączone. No pewnie. No chodź tu. Zrobimy bajabongo małe. Nie, nie zrobimy, bo mnie zabijesz na trzy hity, serio. Idź, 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 idź w tamtą stronę, please. Idź w tamtą stronę. Jeśli pójdzie w tamtą stronę, będę miał wolną windę. I będę miał czas na złamanie kodu. Tu są drzwi. Dobra. To nie, niech on zostanie tam cały czas. Jest tam. Elo, mordo. O, kto by pomyślał, że przez takie pieroństwo mogę mieć problemy. Kodzik? Nie działało, to spróbujmy sześć, dwa, osiem, cztery. Też nie, pięć, zero, jeden, zero nie mogę, siedem. Nie. O, tu jest notatka. cztery, siedem, pięć, jeden. Ale dalej mnie interesuje, co jest za tymi czerwonymi drzwiami. Naprawdę. Well, to chyba jest nowy poziom. To chyba jest praktycznie nowy poziom. O! Mordo. Kim jesteś?
Co tu robisz? Co tu mam? Open door. Note, Entity sześćdziesiąt siedem. A humanoid being lies in the backrooms. It's like to trick people with party objects, but at the end the entity will kill them and then will collect their corpse, turning them into a body feast of humanity flesh and bones in order to convert them into cakes. Nie dzięki. Ale naprawdę i w takiej ciemności. Co to było? W takiej ciemności mam grać? Co jest grane? Ja tu nic nie widzę. O, okej. Teraz. Bo ja słyszę dalej dyszenie. Open door. Aha, to po tej stronie. Ja zrobiłem kółko jedne. No nie no, w windzie się nie schowam, nie? Nie ma szans, on jest tuż za ścianą. Teraz co? On jest za ścianą tu, czy jak? Dajcie mi światło. Światło dajcie mi. Wiecie co, ja mam jeszcze jeden pomysł. Nic nie widzę. Ja wam tą prawdopodobnie rozświetlę, ale tu jest naprawdę pure black. O, widzę przycisk. Okej. Nie, nie wiem, czy tak to powinno działać. Nie mam pojęcia. No, co jest grane? O, klatka schodowa. To, to jest okej. Idziemy do góry? Idziemy. Światło! Zaraz. Ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem. O nie, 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 nie. Dobrze, już uciekam. Jak ja z radiacji mogę się wyleczyć? O, w taki sposób. Zaraz, to ja tutaj byłem, czy jak? Ja nie, nie rozumiem teraz.
Aha! Okej, to są te drzwi zamknięte, co były. A jak nacisnę to... Czy naprawdę mo- Nie, nie, nie chcę sprawdzać. Nie chcę się z nim męczyć. Tylko... O, piękne światełko było. Tylko czemu ja teraz mam opcję cofania się? E, coś, coś mnie prawdopodobnie... Coś mnie prawdopodobnie łapie. Coś mnie prawdopodobnie łapie i ja nie mam... Ja nie wiem, gdzie co jest. Nie mam pojęcia. Coś tutaj jest. Kuźwa mać! Zaraz, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Ja mam... Ej, gościu. Come on, bro. Bro, where are you? You want to kill me? Kill me. Kill me, your motherfucker. Teraz widzę więcej. No naprawdę teraz... Oj, pięknie teraz tutaj to widać. Możemy sobie to zeksplorować i ja myślę, że to będzie w następnym filmie, o ile ogarnę wyświetlanie tego gówna. O, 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 pieseł tu jest, okej. Hasło jakieś. A, czyli skoro tu jest zasilanie, nie, nie potrzebuję fuse'ów, mam rozumieć. Tu jest kolejne stanowisko z biurami, nic więcej. Tu. Tu jest duża przestrzeń, tutaj nas nie było w stu procentach. Tutaj są drzwi, understandable. Drzwi, drzwi. O, witaj. Dobrze wiedzieć, że tu jesteś. A teraz mogę otwierać drzwi. Co jest? O, roślinka do góry nogami postawiona. Tu chyba faktycznie. Tu być może jest jakiś nowy przeciwnik. Skoro wszystko jest odwrócone do góry nogami. A nie, dobra, ja wiem. Ja wiem, to, to nie jest tak, że są dwa miejsca do respawnowania. Ta gra ma problemy czasami z rozróżnianiem poziomów. Ja to zauważyłem przy e, graniu samemu, ale no na, naprawdę jest jakiś taki dziwny błąd, że dźwięki się przemieszczają.
Że postać z poziomu jednego będzie słyszana z poziomu numer zero albo z poziomu numer dwa. Tak to wygląda. Mhm. I teraz mam dokładnie to samo, że drzwi są pode mną, czyli na poziomie niżej, a jestem na poziomie wyżej. I dlatego serce mi bije. Dobra, ja, ja myślę, że tutaj skończę. Yy, muszę faktycznie rozkminić, jak rozwiązać ten problem. Ewentualnie, czy istnieją jakieś mody, yy, czy ktoś w ogóle dał radę to przejść, bo skoro to jest faktycznie... Cichaj bądź. Jeśli to jest ciemność, gdzie ja nic nie widzę, to trochę to jest nieciekawe, myślę. To było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!